Cześć, z tej strony V N D T, a w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokrótce opowiedzieć o tym, jak powinno się strzelać w Counter-Strike Global Offensive. Pierwszy sposób na strzelanie to strzelanie ciągłym ogniem, czyli tak zwane full auto. O tym już sobie wspomnieliśmy przy okazji poradnika do A K czterdzieści siedem, czyli dla przypomnienia recoil kontrolujemy, wykonując jego lustrzane odbicie. Na chwilę obecną jest to najskuteczniejszy sposób strzelania. Nieważne, co mówią Wam inne poradniki na YouTubie, wystarczy przyjrzeć się jakiemukolwiek meczowi, który był rozgrywany na profesjonalnym poziomie. Jak możecie zauważyć, dziewięćdziesiąt procent fragów jest właśnie z full auto. Kolejny sposób na okiełznanie broni to strzelanie krótkimi seriami. Tutaj długość serii zależy od broni, którą aktualnie posiadacie. W przypadku A K czterdzieści siedem będzie to najkrótsza seria, jeśli chcecie utrzymać celność, natomiast w wypadku, jeśli posiadacie M cztery lub M cztery A jeden S, te serie mogą być odrobinę dłuższe. No i wreszcie ostatnia technika strzelania, czyli strzelanie pojedynczymi nabojami, czyli pestkowanie. Ta technika nie jest tak przydatna jak we wcześniejszych wersjach Counter-Strike'a z kilku powodów. Jeden z nich to fakt, że pierwszy nabój nie leci już idealnie prosto, tak jak we wcześniejszych wersjach Counter-Strike'a. Natomiast drugi powód to fakt, że tutaj jednak hitboxy w Counter-Strike Global Offensive nie są idealne, tak więc zawsze lepiej jest wystrzelić te kilka dodatkowych naboi, co zapewnia nam większą szansę na trafienie przeciwnika. Tak więc ogólnie rzecz biorąc, pestkować starajcie się jedynie na naprawdę bardzo duże odległości. Jedna rzecz, o której musimy pamiętać, stosując każdą z tych technik, to fakt, że musimy stać w miejscu, żeby utrzymać zadowalającą celność. Wyjątkiem od tej reguły będą wszelkiej maści shotguny, pistolety maszynowe oraz niektóre pistolety. I to by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy. Zachęcam do oglądania moich filmów poświęconych M cztery, M cztery A jeden S oraz A K. I w przyszłości postaram się stworzyć filmy opisujące sposoby, które pozwolą nam na trenowanie każdej z tych technik osobno.